Witam ponownie wszystkich na kanale Ostra Jazda po patelniach. Dzisiaj będzie danie niskobudżetowe. Zostało mi z wczorajszego obiadu trochę makaronu i pokażę Wam, jak można go dobrze wykorzystać. Na patelnię wlewamy odrobinę oliwy. Wrzucamy na nią około 1/3 cebuli, pokrojonej tak jak widać. Podsmażamy to dosłownie przez chwilę, aż się lekko zeszkli, a następnie wrzucamy na nią kilka plasterków szynki. Może to być równie dobrze boczek lub jakaś inna wędlina, kiełbasa, co tam lubicie po prostu, albo co macie w lodówce. Musi to być dokładnie obsmażone ze wszystkich stron. Cebula zeszklona. Następnie w lodówce znalazłem jeszcze kilka pomidorków koktajlowych. Pokroiłem to w plasterki. No i dorzuciłem do tego i smażę dalej.
Następnie na patelni ląduje mój wczorajszy makaron. Ja tutaj mam akurat tagliatelle, ale równie dobrze może to być każdy inny makaron. Mogą to być świderki, czy jakiś tam chiński makaron, wszystko jedno co. I smażymy przez chwilę, mieszając. Wszystko to odbywa się na mocnym ogniu. No jest to danie po prostu, które przyrządza się w dosłownie 4-5 minut. Gdy makaron nam się tutaj lekko zagrzał, o, tutaj pomidorek mi wypadł akurat jeden, ale wszystko pozbieramy, bo jak wiadomo budżet niski, nic się nie może zmarnować. Makaronik już się lekko przysmażył, więc wlewamy dwa roztrzepane widelcem jajka. Do tych jajek dodałem trochę soli i pieprzu. Następnie trochę natki pietruszki, posiekanej dość drobno, trochę sera pokrojonego w drobną kostkę. Możecie go również zetrzeć na tarce. No i teraz sypiemy trochę oregano, bo ma być tak trochę z włoska jakby. Mieszamy i smażymy dalej tak długo, aż zetnie nam się jajko i ser się trochę rozpuści.
Jajko się ścięło, ser się rozpuścił. No i nasze danie jest gotowe. Podajemy to w ten sposób. Można potraktować to trochę ketchupem lub sosem czosnkowym, jak kto lubi. No i to by było na tyle.